Sebastian, miesiąc temu, nieco ponad miesiąc temu jechaliście ostatnie zawody w łańcuch herbowy. Stęskniliście się już za żużlem, już wam czegoś brakuje?
No tak, szkoda, że nie możemy jeździć cały rok, bo na pewno byśmy jeździli, ale no niestety tak jest, to nie jest zależne od nas. No teraz mieliśmy troszkę wolnego, aczkolwiek to nie było wolne, że nic nie robiliśmy, bo każdy coś tam z nas robił, żeby podtrzymać formę. A teraz zaczynamy już tak na poważnie przygotowywania do sezonu z trenerem, także no myślę, że będzie ok.
Jak wyglądają właśnie takie przygotowania?
Na chwilę obecną mamy wtorek, środa, czwartek z trenerem zajęcia na siłowni, w piątek każdy indywidualnie tam coś robi, ja mam boks indywidualnie w piątek, a w sobotę jakieś tam bieganie czy rower, jazda rowerem stacjonarnym lub jazda tam na jakimś motocyklu.
Powiedz, czy już tak przygotowując się do tego sezonu też tam jest jakaś dbanie o dietę, dietetyk, jakaś taka kuchnia, którą powiedzmy może jeść sportowiec?
Znaczy no ja staram się jakoś nie przytyć, tylko trzymać wagę moją. Wiem, jaka jest dla mnie odpowiednia waga, w jakiej się dobrze czuję i chciałbym taką wagę mieć cały czas. Jakoś dietetycznie myślę, że nie będę w żadne diety wchodził czy coś, bo po prostu jak będę miał cały czas tą wagę i będę jadł cały czas tak jak jem, to waga nie powinna wzrosnąć, tylko powinna cały czas się utrzymywać.
A powiedz, ten skład troszeczkę się zmienił, są nowi koledzy. Jak ocenisz tą drużynę?
No w sumie jeszcze się tak naprawdę z tymi nowymi osobami nie widziałem, więc nie wiem, jak oni funkcjonują, jak oni tak będą dla nas, czy będą pomocni, pewnie tak, a no tak myślę, że fajnie, że mamy Oliwiera, z Patrykiem Hansenem się widziałem, także on jest akurat, bardzo się lubimy z Patrykiem i Daniel Kaczmarek też się z nim jeszcze nigdy, znaczy nie nigdy, po prostu nie rozmawiałem z nimi, nie widziałem, także no zobaczymy, jak to będzie w czasie obozu.
Oliver Bercon to uczestnik cyklu Grand Prix, to też chyba fajnie, że macie takiego kogoś w drużynie.
No jak najbardziej fajnie, bo i my będziemy mu kibicować pewnie bardzo i on będzie też pewnie ciekawy, jak to w Grand Prix będzie w tym jego pierwszym sezonie, także zobaczymy.